Witam. W tym odcinku zajmiemy się tematem nawożenia ogórków. Ogórek, tak samo jak większość roślin, aby prawidłowo rosnąć i owocować, wymaga żyznej gleby. Pierwszym momentem nawożenia w uprawie ogórka jest moment przygotowania gleby, który ma miejsce jesienią w roku poprzedzającym uprawę. Ewentualnie można zrobić to wczesną wiosną przed sadzeniem i ja tak właśnie zrobiłem. Nawozimy wtedy organicznie, przekopując z glebą kompost w ilości trzy do czterech kilogramów na metr kwadratowy lub obornik w ilości od dwóch do trzech kilogramów na metr kwadratowy. To są takie orientacyjne dawki, które można stosować też do nawożenia innych warzyw o podobnych wymaganiach. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że nawożenie organiczne jest bardzo ważnym warunkiem uzyskania dobrego smaku owoców. Na rynku dostępnych jest wiele nawozów mineralnych, jedno- lub wieloskładnikowych, którymi można nawozić ogórki. Można powiedzieć, że rośliny zużywają najwięcej składników pokarmowych z gleby w momencie najsilniejszego wzrostu, wtedy też zawiązywane są owoce. W tym okresie powinno się przeprowadzić tak zwane nawożenie pogłówne. Można użyć na przykład gnojówki z pokrzyw, którą możemy samemu przygotować, bo nie jest to trudne, a jest to bardzo cenny, płynny nawóz, który wpływa na silny wzrost roślin. Mając ją już gotową, podlewamy roztworem z wodą w proporcji jeden do dziesięciu. W sklepach możemy znaleźć nawóz ekologiczny pochodzący od dżdżownic kalifornijskich, dokładniej z ich odchodów, znany pod nazwą biohumus. Mogę go jak najbardziej polecić do nawożenia nie tylko ogórków, ale też innych warzyw. Jeśli macie jeszcze jakieś inne sposoby nawożenia ogórków, to napiszcie w komentarzach, może ktoś skorzysta. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie.